To tu są i tacy, co widzę, że chyba w pierwszej lidze kiedyś grali.
Ale atmosfera bardzo miła.
No, oczywiście.
Zawody przygotowane bardzo profesjonalnie i prowadzone również super przez pana Janusza i żonę. Także wielkie podziękowania za zaangażowanie, bo zawsze bardzo miło jesteśmy tutaj przyjęci i bardzo fajna atmosfera jest na zawodach, także następnym razem myślimy, że będzie tak samo, albo nawet jeszcze lepiej jak w tym roku.
Dokładnie. W ogóle. A może się uda lepiej.
<laughs> A może i wygramy coś. <laughs>
Impreza wyśmienicie się nam udała, dużo młodzieży, e, na wysokim poziomie zresztą, także co świadczy o tym, że region mamy silny, e, warunki świetne, sport jest bardzo popularny, to w powiecie pszczyńskim widać. E, nasi zawodnicy też o, naturalnie bardzo dobrze na zawodach wypadli. Też podziękowania dla organizatorów, prawda, dla, dla włodarzy powiatu pszczyńskiego, e, za udostępnienie pięknej hali w Pszczynie. No i, i to by było tyle ode mnie.
Dobiegają końca czternaste Mistrzostwa Powiatu Pszczyńskiego w tenisie stołowym. To już czternaste, ktoś pomyśli, dużo mało, w każdym bądź razie poziom tych gier jest coraz wyższy. Obserwuję to od wielu lat. Dzięki zapałowi całej rodziny Friebe i Janusza, przede wszystkim wspaniałego chłopaka, który od ucznia praktycznie przeszedł wszystkie szczeble szkoleniowe w tenisie stołowym. No, dzięki niemu ta impreza rozwinęła się. Rozwinął się również tenis stołowy na ziemi pszczyńskiej. Mamy tutaj dwanaście stołów, no to jest możliwość rozegrania jednocześnie dwunastu meczy. Na takiej hali akurat ma swoje właściwe miejsce. Brakuje mi troszeczkę młodzieży, szczególnie pań, a tenis stołowy jest znakomitą dyscypliną właśnie, która rozwija ogólnie organizm i nie wymaga wielkiego zaangażowania, wysiłku, tylko trochę woli i chęci.
Pozytywna atmosfera dzisiaj, także super, okej, no, hello.
Bardzo jest świetnie.
Zawody bardzo fajne. Fajna atmosfera, dużo stołów.
Za rok zapraszamy.